Cześć, ja jestem Marcin i prowadzę kanał Inna Historia i dzisiaj wspólnie ze światową historią przeprowadzimy Was przez wszystkie nawiązania historyczne w serii GTA.
GTA to seria gier komputerowych wydawana przez firmę Rockstar Games. Jedna z najbardziej kontrowersyjnych serii gier komputerowych w historii. Grał w nią chyba każdy, jednakże nie każdy wie, że twórcy wielokrotnie inspirowali się wydarzeniami historycznymi i dziś o takich najciekawszych zdarzeniach opowiem. Zaczynamy od GTA 3, wydanego w 2001 roku. Gra była przełomem zarówno dla serii, jak i dla całego świata gier komputerowych. Gracz wciela się w żyjącego w mieście Liberty City przestępcę. Liberty City, czyli Nowy Jork, bardzo łatwo poznać. Statua Wolności to Statue of Liberty, czyli Liberty City. Niestety z tej gry usunięto dość dużą zawartość ze względu na zamachy na World Trade Center, które zbiegły się z premierą produkcji. Mimo to kilka ciekawych nawiązań pozostało, ale niestety tylko kilka. Trzeba zacząć od szczurów. Rats. Taki plakat można znaleźć na nowojorskich uliczkach Liberty City w GTA 3. Jest to bezpośrednie nawiązanie do Cats, czyli kotów, musicalu mistrza Lloyda Webbera. Produkcja opowiadała o życiu kotów i wystawiana była na nowojorskim Broadwayu, stąd obecność szczurów w grze. Reklam ciąg dalszy. Eris to sieć sklepów obuwniczo-odzieżowych występująca w grze. Marka, której plakaty można spotkać bardzo często, jest przedstawiona jako firma wykorzystująca do pracy w fabrykach dzieci, płacąc im głodowe wręcz pensje. Eris to grecka bogini niezgody. Nike to grecka bogini zwycięstwa. Nike, czyli Nike. Eris to parodia Nike, które znane jest z niemoralnego podejścia do pracowników w Indonezji. W serii pojawiają się postacie nie tylko fikcyjne, ale również prawdziwe. W GTA 3 można było może nie tyle zobaczyć, ale przeczytać o dwóch z nich. W gazecie Liberty Cock można znaleźć informacje o zombie Elvisa Presleya. Jest to oczywiście naśmiewanie się z teorii, że król rock'n'rolla żyje. Drugie nawiązanie to artykuł mówiący, że w Liberty City pojawi się prezydent i będzie rozmawiać o pogarszającej się sytuacji w mieście, a owym prezydentem jest George W. Bush.
You prick. For the pussy, that's why.
Yes!
One day, I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me.
Kolejna odsłona gry to kultowe Vice City, gdzie akcja toczy się w Miami w latach 80. Czemu akurat Vice City? Był taki serial Miami Vice i stąd Vice City. Wiele szczegółów zostano wziętych z filmu Briana De Palmy Człowiek z blizną oraz wcześniej wspomnianego serialu. Pojawiają się tutaj również pierwsze nawiązania historyczne.
W studiu filmowym, które można zakupić, można odnaleźć studio z dekoracją Księżyca. Jest to oczywiście nawiązanie do teorii spiskowej, mówiącej, że człowiek nigdy na Księżycu nie wylądował, zaś całe lądowanie nagrano po prostu w studiu. Wątek ten będzie poruszany również w następnych częściach gry. Kolejna interesująca rzecz to Love Fist, czyli grupa muzyczna pojawiająca się w grze. Jest to nawiązanie do dwóch innych grup, które odnosiły gigantyczne sukcesy w latach 80. Sama nazwa Love Fist to moim zdaniem bezpośrednie nawiązanie do Iron Fist, czyli albumu grupy Motorhead z 1982 roku. Druga istotna rzecz to ich album, który nosi nazwę The Number of the Breast, co jest znowu parodią The Number of the Beast grupy Iron Maiden, również z roku 1982.
Let him who hath understanding reckon the number of the beast.
Mówi się również, że sama grupa była inspirowana The Rolling Stones, ale o tym za chwilę. W Vice City Stories pojawia się kolejna prawdziwa postać, a mam na myśli muzyka, Phila Collinsa. Nie tylko mamy możliwość z nim współpracować, ale również uczestniczyć w jego koncercie.
Well, if you told me you were drowning, I would not lend a hand.
W czasach Vice City, czyli w latach 80. prezydentem Stanów Zjednoczonych był Ronald Reagan, a dodatkowo trwała zimna wojna i to właśnie z tego postanowiono zażartować. I w niektórych miejscach znaleźć można roześmianego Reagana strzelającego do Gorbaczowa, przywódcy Związku Radzieckiego. Kontynuując temat Vice City, musimy cofnąć się do czasów kolonialnych. Kiedy do Afryki dotarli Europejczycy, postanowili oczywiście przekazać pierwotnym ludom wiarę katolicką. Ci jednak częściowo skorzystali z nowej wiary, a w części pozostali przy swojej. Z takiej mieszanki powstała religia voodoo. Następnie w trakcie kolonizacji Ameryki brakowało rąk do pracy, więc Europejczycy ściągali niewolników właśnie z Afryki. Stąd właśnie w Stanach Zjednoczonych tak dużo wyznawców voodoo. Są oni obecni głównie w Luizjanie i na Haiti i właśnie swoją dzielnicę mają w GTA. Mowa tutaj oczywiście o małym Haiti, które nazwą nawiązuje do jeszcze innej rzeczy, a mianowicie do małej Hawany, restauracji z filmu Człowiek z blizną.
Yeah, sure.
Kolega z kanału Inna Historia przed chwilą wspominał, że Love Fist jest grupą inspirowaną The Rolling Stones. W Vice City pojawia się wątek gangów motocyklowych, największej rodziny gnojów, wyrzutków i sukinsynów, jak to mówi się w grze. Owi motocykliści są jakby ochroniarzami Love Fist. Tak się składa, że w 1969 roku grupie The Rolling Stones ochronę koncertów zapewniali Hells Angels, gang motocyklowy, i to właśnie do tego jest nawiązanie.
They don't got none. Back another lap, catch a straggler with the shotgun. Hitting them up with that Grove Street lock and a dirty slingshot. No Levi.
Wydana w 2004 roku gra zabiera nas do Kalifornii, dokładnie w lata 90. W rzeczywistości San Andreas to uskok w Kalifornii, stąd właśnie Kalifornia w grze została nazwana San Andreas. Główny wątek fabularny dotyczy wojny gangów Grove Street i Ballasów. W rzeczywistości to odzwierciedlenie wojny, która miała miejsce na ulicach Los Angeles między Cripsami a Bloodsami. W szczytowym dla siebie okresie gangi liczyły ponad 50 tysięcy członków, a ich dochody ze sprzedaży narkotyków oraz innych nielegalnych interesów osiągały setki milionów dolarów. Zamieszki, w których bierzemy udział w końcowych sekwencjach gry, to powstanie Rodneya Kinga, które miało miejsce 29 kwietnia 1992 roku i potrwało aż do 4 maja. W grze zamieszki wybuchają po uniewinnieniu nie do końca uczciwych policjantów. W rzeczywistości zamieszki rozpoczęły się, gdy ława przysięgłych uniewinniła czterech białych policjantów oskarżonych o pobicie czarnoskórego taksówkarza Rodneya Kinga, który opierał się podczas próby aresztowania. Do mediów trafiło nagranie wideo ukazujące Kinga bitego przez policjantów. Wybuchły wtedy największe zamieszki w historii Stanów Zjednoczonych. Udało się je uspokoić dopiero za pomocą wojska. Łącznie w czasie zamieszek zginęło 63 osoby. Rannych zostało ponad 2000 osób, a ponad 12 tysięcy zostało aresztowanych oraz spalono 3,5 tysiąca budynków.
Oczywiście w wypadku San Andreas ciężko nie wspomnieć o strefie 69, czyli dobrze chronionym tajnym obiekcie, na terenie którego znaleźć można nowoczesną broń. Jest to nawiązanie do amerykańskiej bazy 51 zbudowanej w roku 1955. Do roku 2001 rząd USA podtrzymywał, że strefa 51 nie istnieje. W oświadczeniu ze stycznia 2001 roku prezydent George Bush wspominał o terenach operacyjnych położonych przy jeziorze Groom, co można uznać za pierwsze przyznanie się przez rząd Stanów Zjednoczonych, że baza istnieje.
Oficjalnie jej istnienie potwierdzono dopiero w 2013 roku. Zbudowano tam takie cuda jak SR-71 Blackbird, B-2 Spirit oraz F-117 Nighthawk oraz opracowano lepsze wersje radzieckich samolotów MiG. Teorie spiskowe mówią, że bada się tam pozaziemskie istoty, ponieważ widać tam często dziwne latające obiekty. No faktycznie, w miejscu, w którym buduje się super nowoczesne samoloty, widać obiekty latające, no to faktycznie podejrzane. Przy okazji pojawia się w grze pewien hippies. Był on zwolennikiem wielu teorii spiskowych. Między innymi całe wnętrze jego matkomobilu było wyłożone folią, gdyż uważał, że rząd potrafi kontrolować myśli poprzez satelity. Poza tym w jednej z misji wspomina, że ludzie nigdy nie byli na Księżycu, czyli ponownie nawiązanie do teorii spiskowej mówiącej, że lądowanie na Księżycu zostało nagrane w studiu.
Where are you, Roman?
I'm freaking out, man. I'm being followed. I saw them!
Don't be ridiculous. You're being paranoid.
Tym razem powrót do Nowego Jorku, czyli Liberty City i gra z 2008 roku, czyli GTA 4.
Głównym bohaterem gry jest Niko Bellic, weteran wojny w Bośni. Niko jest prawdopodobnie Serbem i dociera do Stanów, aby odnaleźć osobę odpowiedzialną za śmierć grupy żołnierzy w trakcie tego konfliktu. Jak się domyślacie, wojna w Bośni i Hercegowinie miała faktycznie miejsce. Trwała w latach 1992-1995 i była najbardziej krwawym konfliktem w Europie od zakończenia II wojny światowej. Stronami konfliktu byli walczący o autonomię bośniaccy Serbowie oraz władze Bośni i Hercegowiny, na terenie której toczyły się główne walki. Wszystkie strony konfliktu dopuściły się licznych czystek etnicznych, rabunków i gwałtów na ludności cywilnej. Trwająca 4 lata wojna i czystki etniczne zostały zakończone wymuszonym przez Sojusz Północnoatlantycki układem, na mocy którego ustalono granicę. Przy okazji warto wspomnieć o dwóch komikach, którzy pojawiają się w grze. Są to Katt Williams i Ricky Gervais. Są to oczywiście postacie prawdziwe. Najnowsza odsłona gry i bez wątpienia najlepsza. Gra skupia się na przestępczości w jednej z metropolii Stanów Zjednoczonych, Los Santos i obrębie w stanie San Andreas, czyli Los Angeles w stanie Kalifornia. Koszty produkcji oraz marketingu GTA 5 wyniosły 265 milionów dolarów, co czyni z niej grę o najwyższym budżecie w historii. Akcja gry toczy się w 2013 roku i ukazuje kilka istotnych elementów z ostatnich lat.
Pierwsze wydarzenie, o którym trzeba wspomnieć, to kryzys finansowy, ogólnoświatowy kryzys gospodarczy na rynkach finansowych i bankowych, którego szczyt przypadł na lata 2008-2009, zapoczątkowany zapaścią na rynku pożyczek hipotecznych wysokiego ryzyka w Stanach Zjednoczonych.
O ile Franklin popełnia przestępstwa ze względu na gangsterskie środowisko, a mój ulubiony Trevor, bo tak,
Hey! Hey, hey, hey! What are you doing? Fucking car.
All right, we gotta make sure.
to Michael, który rozpoczyna całą przestępczą machinę w grze, która zarazem rozpoczyna główny wątek, ma problemy finansowe i to one skłaniają go do napadu na bank, który wywołuje piekło w życiu głównych bohaterów. Jest to nawiązanie do owego kryzysu. Następna rzecz to ukazanie służb specjalnych Stanów Zjednoczonych w bardzo niekorzystnym świetle, a mianowicie dochodzi do tortur. Jest to oczywiście nawiązanie do złego traktowania więźniów politycznych przez rząd amerykański na Kubie oraz Bliskim Wschodzie. Widzimy m.in. waterboarding, czyli taką najbardziej amerykańską formę tortur.
Ponadto porusza się w grze wątek Leonory Johnson. Leonora została bardzo brutalnie zamordowana. W okolicach zapory wodnej Land Act jej zmasakrowane ciało zostało znalezione przez policję po anonimowym telefonie. Jej zabójca nigdy nie został odnaleziony. W rzeczywistości jest to sprawa Elizabeth Short, nazywanej Czarną Dalią. Ciało Elizabeth Short zostało znalezione w dzielnicy Los Angeles, Leimert Park 15 stycznia 1947 roku. Ciało było przepołowione w okolicach jamy brzusznej na dwa oddzielne fragmenty i idealnie czyste. Usta w kącikach rozcięte od żuchwy do żuchwy, a nogi i ramiona rozłożone. Jak wykazała później sekcja zwłok, ciało było pozbawione zupełnie krwi. Przed śmiercią denatka była zmuszana do jedzenia kału, nadgarstki i okolice kostek nosiły ślady krępowania, które sugerowały, że przed zgonem wisiała za ręce lub nogi w pozycji X. Okoliczności jej tajemniczej śmierci, a zwłaszcza brutalności tego aktu, pozostają przedmiotem wielu domysłów i spekulacji, a zarazem owe morderstwo stało się trwałym elementem amerykańskiej kultury masowej, o czym świadczy oczywiście obecność tych wątków w GTA 5.
Na koniec trzeba wspomnieć o Lazlow Jonesie. Jest to amerykański gospodarz radiowych programów typu talk show. Jest to oczywiście postać prawdziwa i pojawia się w wielu odsłonach gry, lecz jego największą rolą jest oczywiście występ w GTA 5.
All right, now drop it like it's hot, all right? I want to see you get nice and low. Come on, lower, lower, come on. Oh.
Dzięki za obejrzenie do końca. Zapraszam Was dziś również na kanał Inna Historia, gdzie pojawił się odcinek z moim skromnym udziałem, omawiający obecność historii Polski w różnych grach komputerowych.